Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, e, ostatnio poszłam do sklepu i się zdziwiłam, bo zabrakło ryżu do sushi. W ogóle półki z sushi były wyczyszczone, czyli to jest taki dla mnie znak, sygnał, że lubicie sobie zrobić sami sushi. Ja wiem, że można kupić gotowe, ale słuchajcie, przy robieniu sushi jest super zabawa. E, miałam okazję być na takich warsztatach i takie podziękowania dla Oli, która e, pokazała świat sushi, jak to robić, z czym robić i dlaczego robić samemu, a nie kupować gotowce. Teraz tak, jak wpiszecie sobie w Thermomixie sushi, no to wychodzi nam siedemnaście przepisów sushi. Mamy sushi z surima i serkiem kremowym, z krewetkami, z pikantnym tuńczykiem, z wędzonym łososiem, z kaszą bulgur i łososiem, z komosą, nawet na słodko, bo już wstawiałam na słodko sushi, różowe sushi z pieczarkami, słuchajcie, dla tych, co nie jedzą na przykład ryb. Ale ja tu zrobię podstawowe e, takie sobie, e, taki sobie przepis. Właśnie dzięki Oli się troszeczkę poduczyłam, na pewno mi jeszcze dużo, dużo brakuje, ale spróbuję. Więc tak, ja jako podstawa to e, w tym przepisie użyję gotowanie ryżu właśnie do sushi. I musicie niestety kupić typowy ryż, ryż do sushi. Nie wiem, ja miałam taki, mam też jeszcze taki, bo jeżeli stwierdzę, że mi jest za mało, to mogę go zawsze dogotować. Oczywiście ten wyciągamy z torebek, nie gotujemy w żadnych torebkach e, tych małych, a nie, on jest w jednej wielkiej, więc wysypujemy. I co ważne, słuchajcie, dobra, zaczniemy to, ja Wam już powiem. E, stopień trudności, łatwy czas przygotowania dziesięć minut, a całkowity godzinę. Musimy to wystudzić. I teraz rozpoczniemy gotowanie. No, na pokrywie stawiamy, słuchajcie, koszyczek. Tylko już Wam mówię, bo ja koszyczek <clears throat> już mam użyty. I teraz sobie tak myślę, ale już nic. Odważamy do tego ryż do sushi. pięćset gramów. I musimy dokładnie, słuchajcie, dokładnie wypłukać to pod bieżącą wodą. Naprawdę, zamieszajcie tą łapką, łyżką, czym chcecie, ale płuczcie, płuczcie i jeszcze raz wypłuczcie dobrze ten ryż. I odstawiamy. I teraz do naczynia miksującego wlewamy tysiąc trzysta gramów wody. Ja już tu mam wlane, bo ja nie muszę odmierzać, bo jak wiecie, w środku w Thermomixie jest podziałka na litr i dwa, e, pół też, półtorej litra jest też zaznaczone, więc troszeczkę mniej. Ja już to wlałam i teraz właśnie wkładam sobie koszyczek z tym ryżem swoim. I zamiast miarki stawiam waromę. Tylko właśnie nie mam w tej chwili waromy, bo muszę ją szybko opłukać, ale to zanim to zrobię, odpalę sobie, niech ten ryż się gotuje, wypłuczę szybko waromę i postawię, pamiętajcie, na górę stawiamy waromę. osiemnaście minut, temperatura waroma, obroty cztery.
E, I za chwilę do Was wrócę, bo tu mamy jeszcze zrobić parę kroków i będzie super ryż, a potem pokażę Wam po swojemu, jak to zwijać. No to do zobaczenia za jakieś osiemnaście minut. Kochani, tutaj ryż nam się gotuje, ale my w międzyczasie sobie do tego sushi potrzebujemy przygotować tak, ocet ryżowy. Do miseczki wlewamy cztery łyżki. cztery łyżki octu. Raz, dwa, trzy, cztery. I do tego dwie łyżeczki cukru. Raz, dwa. I jedna łyżeczka soli. Dlaczego to robię, zanim mam ryż gotowy? No bo to muszę dobrze rozmieszać, a ciężko rozmieszać tak, żeby było wszystko dobrze rozpuszczone. No nie wiem, czy tu coś zobaczycie, po prostu no. O. Nie widać. W każdym bądź razie mój ryż za trzy minuty będzie gotowy. Ja sobie to spokojnie wymieszam i się widzimy. No i zapewne słyszycie, ryż już mi się zrobił. I teraz co dalej? Ostrożnie wyjąć koszyczek za pomocą kopystki i przesypać to, kochani, do ceramicznej albo szklanej miski. Ja tu mam akurat naczynie żaroodporne. Słuchajcie, ryż jest ugotowany przecudownie. Wyszedł cały koszyczek, więc tak, uważajcie, bo jest mega gorący. Przesypujemy to. Rozgarniamy, żeby on jak najszybciej nam ostygł. Uff. I teraz tutaj dodajemy właśnie tą wodę, ten ocet rozmieszany z cukrem i z solą. Dlatego właśnie to jest ważne, żeby to było dobrze rozmieszane, bo w jednym miejscu będzie sama sól, w jednym miejscu sam cukier. No i to mieszamy. Dokładnie wymieszać i zostawiamy do ostudzenia. I potem będziemy robić sobie dalej przyjemności. Nie wiem, z czym lubicie. Krewetki, łosoś, surima, kiełki same. Także kochani, zostawiam to do ostudzenia i za chwilę do Was wracam. Kochani, gdy nam ryż stygnie, ja sobie do miseczek przygotowuję na przykład tuńczyka, tutaj mam kiełki, rzodkiewki, mam rzodkiew i mam e, ogórka. I słuchajcie, to wszystko trzeba pokroić. Ja sobie to przekroję tak na pół i kroimy takie cieniusieńkie plasterki. Musi to być ostry nóż, już Wam pokazuję, o co chodzi. Nie możemy ukroić nasionek. Widzicie, ten nóż akurat nie jest zbytnio. Takie coś, cieniutkie. Jeżeli dostaniecie się nasionka, do nasionek, to kroimy następną stronę i tak samo kroimy wszystko. Wszystkie warzywka kroimy na cieniutkie plasterki. Rzodkiew, ten, no, Paprykę, e, no nie wiem co tam jeszcze, zaraz pokroję te paluszki jeszcze. Możecie do tego zrobić krewetki, ja może jeszcze zdążę, bo koleżanki już do mnie jadą, więc jeszcze zrobimy krewetki. E, no i to będziemy zwijać, więc ryż nam stygnie. Takie coś zostawiamy, lecimy dalej z następnym ogórasem i zaraz będziemy już sobie zwijać e, te nasze sushi. Także kroimy wszystko w takie plasterki, słuchajcie, cieniutkie plasterki, żebyście widzieli, cieniutkie, wszystko, co tam chcecie sobie dodać, pieczarki możecie, e, no mówię, ja tu mam ogórek, rzepę, e, paprykę, ten ryż do tego, no dobra, będziemy zaraz robić dalej, to zobaczycie, co to dalej będzie. Kochani, więc ja już sobie przygotowałam tutaj składniki i powiem Wam tak, ja już zdążyłam zrobić to sushi, zjeść i robię następne. Bo wczoraj, jak ja już to zaczęłam, miałam koleżanki, myśmy się świetnie przy tym bawiły, uśmiałyśmy się, porobiłyśmy sobie sushi, był naprawdę cudowny wieczór. E, dlatego robię dzisiaj jeszcze raz, bo nikt się z moich domowników wczoraj nie załapał, bo wyszli sobie mm, do kina i jak już przyszli, to już nic nie było. Więc teraz tak, e, ryż ugotowany mamy, pokroiłam te składniki, mam tu tuńczyka, mam tu te paluszki, mam e, tą rzepę, zobaczcie, zostały tylko troszeczkę, mam ogórka, koty mi tu szaleją, bo czują ryby, mam te kiełki i mam pokrojoną jeszcze paprykę. Słuchajcie, tak naprawdę to, co dodacie do swojego sushi, to już tylko zależy od Was. Dlaczego? Bo naprawdę tych dodatków jest wiele. Miałam jeszcze zrobić krewetki, ale już nie zdążyłam, więc było bez krewetek. Możecie dodać awokado, pieczarki, z kaszą zrobić na przykład zamiast z ryżem. Naprawdę tych możliwości macie tak, jak jest wasza fantazja. No wiem, że tam e, tacy prawdziwi e, wielbiciele i znawcy sushi powiedzą, że nie, ale słuchajcie, no wiadomo, e, są jakieś tam określone receptury, e, przepisy, ale tak naprawdę fantazja was poniesie i sobie zrobicie z czym chcecie. Może być nawet tatar z tuńczyka. No nie wiem, już nie pamiętam, co tam jeszcze można, ale słuchajcie, naprawdę to jest wasze dzieło. Tak jak mówiłam wcześniej, możecie też dać na słodko. I teraz tak, e, mamy właśnie te nasze wodorosty. Jest z jednej strony jest bardziej błyszczące, z drugiej mniej. No koty szaleją. I teraz tą stroną bardziej błyszczące układam sobie na... Ja sobie kładę na desce. Nie musicie stosować tu żadnych dodatkowych mat. E, bynajmniej mnie tak nauczono. I lecimy. No i teraz tak. Żeby, w przepisach jest też, żeby smarować właśnie ryż majonezem. Patrzcie, się zakleszczył, nie chce wylecieć. No. No.
Koty! Spokój mi tu. Szaleństwo. O! Słyszycie, jak wariują? Teraz tak, nasz majonez jest doskonałym smarowidłem. Czekajcie, poprzestawiam tu trochę, bo chcę Wam pokazać, jak to jest. Doskonałym smarowidłem i e, rzeczą, która pomaga nam właśnie w ułożeniu ryżu. Bardzo ważne tu jest właśnie, żeby ten ryż dobrze uklepać. I teraz tak, nakładamy e, na matę, zostawiając tu dwa trzy centymetry e, odległości, żeby ta końcówka nam się dobrze skleiła, tak? Więc tutaj dobrze trzeba to uklepać. O. Rozłożyć, mówię, na całości, oprócz pozostawiając tutaj tą końcówkę, żeby się skleiło. I teraz e, tu możecie ten ryż posmarować też majonezem. Możecie posmarować właśnie octem e, tym ryżowym. Ja niczym nie smaruję, bo no jakby nie było, z rąk majonez się wklepał tutaj do naszego ryżu. No i dobra, podstawę mamy. No kociaki, widzicie? Tak szaleją, że po prostu zaraz mi e, dom rozniosą. Teraz tak, układamy sobie i tu mówię, po fantazja, ułożymy sobie tu na brzegach paluszki. Możecie je sobie pokroić, możecie dać je w całości. Nawet jak będą wystawały, to nie szkodzi. Do tego dajemy, ja układam tu tak jedno przy drugim. Ogólnie możecie ułożyć w jednym rządku wszystko, ale ja układam, o teraz dam sobie rzodkiewę, mm, ona jest przepyszna. Teraz dam sobie rzepę i do tego ogórek, o, pokrojony i papryczkę. No ja mam tylko tyle składników i aż tyle, słuchajcie. I teraz co zrobić? No i znowu, żeby ta końcówka nam się dobrze skleiła, ja sobie użyję serka kremowego. Słuchajcie, posmarować tu tą końcówkę, żeby ta było przylepność. Możecie właśnie też octem tym ryżowym. Nie wiem, co tam jeszcze jest. Te sosy, nie sosy różnego rodzaju wykorzystać e, do tego. No i dobra, i teraz zwijamy. Musimy to zwinąć. Zahaczamy tu i bardzo ciasno trzeba to zwinąć, słuchajcie. Bardzo ciasno. Początki są okropne, bo się wszystko nam rozwala, ale uwierzcie, że się da. O! Bardzo ciasno zwijamy, zwijamy, zwijamy. I jest. Uklepujemy i pozostawiamy tak, musimy to trochę popracować, ułożyć. Nie wiem, czy widzieliście wszystko. No zwijamy jak naleśnik, tak? I teraz tym końcem przyklejamy, co jest sklejone, ten nasz wodorost zostawiamy na samym dole.
Bardzo ostry nóż jest potrzebny. I teraz możecie też go zamoczyć właśnie w occie jabłko, y, jabłkowym, w tym ryżowym, albo na przykład w majonezie, żeby był też poślizg, żeby nam e, ten, no patrzcie, co to za uparty majonez, no. Ach, no nie chcę wyleźć. Żeby to nam się ładnie kroiło, bo wiecie, o co chodzi, żeby to nam, o, tak, teraz to wylazło, nie wiadomo po co aż tyle. Żeby to nam się nie kroiło, nie szarpało. Jest poślizg, ostry nóż, kroimy. No i nie, nie mogą to być jakieś bardzo ostre, yy, bardzo grube kawałki, no bo potem musicie to wziąć, że tak powiem, na raz do buzi. No tutaj troszeczkę trochę dałam za dużo tego majonezu. Dobra, pierwszy kawałek jest. Zobaczcie, bić sobie możemy tak. No ten nóż nie jest jednak za ostry. A nie, teraz idzie. O, zobaczcie. Takie kawałeczki. Pierwszy, e, z której Wam strony pokażę. Zobaczcie. Tak wygląda moje sushi. Z jednej strony i tak wygląda moje sushi z drugiej strony. Także pokażę Wam zdjęcia, wrzucę Wam zdjęcia. Już koty tu przyleciały. Pokażę Wam zdjęcia, jakie żeśmy zrobiły z koleżankami wczoraj. No i teraz jak to jeść? Najlepiej pałeczkami. Tu Was uczyć nie zamierzam, bo sama cały czas się uczę. Ale fajnie jest na przykład sobie nalać do małej miseczki sos sojowy i całe takie mm, kawałek sushi zamoczyć i do buźki. Słuchajcie, udekorować możecie też różnie. Sosy są też różne. Może być... E, s, zaraz, poczekajcie, bo teraz to ja zapomniałam. Pesto, nie pesto, tylko co? Czosnek. E, no kurczę, zostałam zaćmy teraz z wrażenia. Wasabi, o, wasabi możecie sobie dodać. Sos ten sojowy. Sosy są też różne, tak? Także próbujcie, kochani. Ja już wiem, że to jest przepyszne. Mm. Widzicie, nie tylko koty ściągną zapach do domu, przyszedł pies, przyszło dziecko, koty dalej się biją. Normalnie dom wariatów, a ja sushi muszę jeść na, na, e, w kawałkach, bo po prostu musiałam dziecko zatrzymać. O, polałam sobie sosikiem. Mmm, przepyszne jest, przepyszne. Żeby nie było, pokażę Wam, że umiem złapać sushi w pałeczki, proszę bardzo. Umiem. O. I właśnie moczymy i zjadamy. No to co, kochani, piszcie mi, z czym lubicie jeść sushi. I mówię Wam, to jest bardzo fajny sposób na to, żeby poukładać pełno miseczek, różnych dodatków.
Porobić sosy albo nawet zaprosić sobie znajomych i wciągnąć ich. Ty kroisz ogórki, ty kroisz paprykę, ty kroisz to, ty kroisz tamto, ty kroisz siamto. Potem zwijacie razem, kroicie na kawałki, macie naprawdę super zabawę. Do tego jakiś dobry napoik, herbatka na przykład taka fajna. I zabawa jest przecudowna. Śmiechu, zabawy, co niemiara. Polecam Wam. Naprawdę. To piszcie do mnie, z czym tam jeszcze jecie sushi. Ja przesyłam Wam buziaki. Trzymajcie się zdrowo i kolorowo. Pa! Żebyście nie mówili, że to jest trudne, to zobaczcie, jakie to jest dziecinnie proste. Nawet dziecko potrafi zrobić swoje sushi. Akurat ten mój synek uwielbia sushi, więc yy, my sobie dosyć często je robimy. Także, kochani, róbcie, róbcie swoje sushi z dodatkami. Tu jest mój ten pierwszy. Zobaczcie, jaki ładny. Do tego można podekorować, jeszcze dodać te sosiki i będzie cudownie. Smacznego Wam życzę!